Siemanko!
Siemanko.
Słuchajcie, Kacpra tak dawno nie było na filmach, że po prostu szok. Nie chciał brać udziału w nagrywaniach,
Bo jest zmęczony.
<laughs> bo miałeś inne zajęcia. No dobra, ale słuchajcie, no tym razem Kacper będzie ze mną, dawno go nie było. Dzisiaj opowiemy Wam o naszym nowym zakupie.
Nowym.
Słuchajcie, chcieliśmy zrobić taki piękny unboxing nowego modelu, który Kacper sobie kupił. To jest Rustler, ale
Pudełko nie przetrwało tegorocznej imprezy urodzinowej.
tak jest, pudełko nie przetrwało imprezy urodzinowej, dlatego pokażemy już model wyjęty z pudełka.
Ja go właśnie tutaj zaraz przyniosę. Tak to wygląda.
I oto jest nowy Rustler
Cztery napędowy.
z napędem 4x4, z silnikiem bezszczotkowym i z regulatorem VXL 3S. Jeszcze nim nie jeździliśmy, dzisiaj dopiero będziemy nim robić pierwszą jazdę próbną, ale zanim go pobrudzimy, to chcieliśmy go Wam pokazać, jeszcze póki jest taki ładny i czyściutki.
Cichutki. I napiszcie w komentarzach do taty, co wam to przypomina.
A tobie, nam co to przypomina?
Dinozaura.
To malowanie, zobaczcie, jak on jest pięknie pomalowany. Dostępny jest chyba w dwóch kolorach, jeszcze jest czerwono-niebieski.
Tak.
No jeszcze jest dostępny w takim malowaniu żółto-czerwono-niebieskie, tak?
No.
No dobra, zobaczcie, jak on jest przepięknie pomalowany, taki pochlapany, jakby trochę wodą tutaj. No,
Że dinozaur jakby coś się pochlapał.
malowanie jest bardzo podobne do Erevo, nie?
No, Erevo.
Erevo ma takie malowanie też. I co jest taką dużą różnicą i nowością dla nas, że jakby obudowa nie ma zaczepów, nie ma spinek, nie ma nakrętek, tylko jest tutaj ten mechanizm tak jak w... Właśnie nie wiem, czy w Erevo tak jest, ale w X-Maxie na pewno takie jest.
Na pewno.
W X-Maxie takie jest.
W X-Maxie na pewno nie ma tego.
No też jest taki zaczep.
Ale większe.
Większy, no bo większy jest X-Max cały, nie?
No właśnie. Dużo większe.
No dobra, słuchajcie, to zobaczcie, żeby zdjąć obudowę, to tutaj odkręcamy.
Tutaj
Podnosimy to do góry, podnosimy to do góry. Tu to do góry, tak? I za to wtedy ciągniesz.
łapiemy i trochę trzeba się pomęczyć, żeby zdjąć tą obudowę.
O. A pokaż ją jeszcze. Chcę jeszcze Wam pokazać, że zobaczcie, ona tutaj ma takie elementy plastikowe u góry, takie wypustki.
I że jak się wywali, to żeby nie uszkodzić.
Dokładnie, jak się wywali i będzie tarł po powierzchni, no to to będzie go chroniło.
Po prostu się nie uszkodzi.
Nie zarysuje się od razu cały.
I oczywiście tutaj ten mechanizm, żeby go włożyć.
Mhm. No, parę razy już to próbowaliśmy zdjąć, no
Bardzo ciężkie.
na początku jest to dosyć takie manualnie, trzeba się przyzwyczaić do tego, bo tak się zakłada najpierw ten przód, zahacza i dopiero później osadza się na tył.
Bardzo ciężkie.
Ten element, który trzyma baterię, jest zamocowany tutaj na stałe. Jest obrotowy, więc można sobie wygodnie go ustawić tak jak potrzebujemy. No i ten zaczep jest tak skonstruowany, że go wpinamy tutaj, tak jak w slashu, tylko że nie jest wyjmowalny i jest na takiej obrotowej wieżyczce.
Tak jak u Slasha. Tylko że i to jest bardziej, to jest fajniejsze,
No wydaje mi się, że to jest po prostu wygodniejsze ze względu na to, że się tego nie zapomni, nie zgubi, nie zostawi w domu, bo po prostu jest na stałe tutaj zamocowane. I w zestawie są dwa takie elementy. Jest jeden, który można wymienić, bo ten jest przystosowany do pakietów 2S, a można wymienić też to mocowanie pod pakiety 3S. Jest po prostu wyższe, żeby wyższy pakiet się zmieścił.
żeby szybciej.
Tak jest. No ogólnie słuchajcie, to co Wam tutaj może się od razu rzuciło w oczy, to zobaczcie, że ta płyta tego Rustlera to jest płyta taka sama jak w Slashu, identycznie, więc
Jest taka jak w Slashu. Choć, że to jest inny samochód.
jest to inny model Rustler, ale płyta jest taka sama jak w Slashu, więc bardzo fajnie. I tak samo tutaj konstrukcyjnie, jeżeli chodzi o ułożenie silnika, regulatora, no to wszystko jest bliźniaczo podobne do Slasha. Także no podejrzewam, że 90% części ze Slasha będzie tutaj pasowało swobodnie. Jeżeli chodzi o tył, no to mamy tutaj wysoką przyczepność, na przykład jeździmy po asfalcie, no to może go podnieść i wtedy ten
Wyobraźcie sobie, że to był asfalt.
wheelbar go tutaj będzie pilnował, żeby nie wywrócił się do tyłu.
I zrobił fikołka.
Natomiast to, co jest ciekawe, to ten model, tutaj według informacji zawartych na pudełku, ma też taką funkcję, tutaj Wam pokażę, może będzie widać, że po przewróceniu można go podnieść, tak jak X-Max ma tą funkcję, że samemu się po prostu przewróci z powrotem na koła. Nie wiemy jeszcze, jak to działa, nigdy nie mieliśmy z tym styczności, ale zobaczymy, jak to będzie, może potrenujemy i się uda. Na rajdach to na pewno się nie przyda, bo za długo to trwa. Kiedyś widziałem, nie, chyba pamiętasz? Widzieliśmy kiedyś, jak X-Max tak próbował wstać, pamiętasz?
No.
Oglądaliśmy, tak się kołysał, kołysał, aż w końcu wstał. Ale to dosyć długo trwa, więc na rajdach i tak będzie szybciej podbiec nawet do niego i go podnieść, nie? Słuchajcie, no ta płyta też charakteryzuje się tym, że jest niski środek ciężkości, więc no teoretycznie będzie się dobrze trzymał ten samochód.
No, czyli tak jak u Slasha. Ale jak sam samochód jest dosyć ciężki. Chyba nawet cięższy od Slasha. No, nie wiem, ile to waży.
No bo duże koła są, 2,8 cala, więc one też trochę ważą. Ogólnie słuchajcie, wszystkie jakby części tutaj, tak, to są plastikowe podstawowe elementy, nie ma tutaj nic aluminiowego. W Slashu mieliśmy dużo elementów aluminiowych, Natomiast no tutaj są wszędzie plastiki. No dobra, słuchajcie, wiecie co, no jeszcze nim nie jeździliśmy, nie wiemy, jak to będzie w trakcie jazdy się sprawowało. No do tej pory Kacper jeździł na Fordzie F-150, który ma napęd tylko na tył. Z tym na pewno będzie mu łatwiej, tak? No jednak będą cztery koła ciągnęły. No dobra, słuchajcie, to my ładujemy w tej chwili pakiet. Czekamy, aż się naładuje. Jest jeszcze jasno, więc pójdziemy jeszcze sobie pojeździć na pole.
Jest.
Nagramy go jeszcze tutaj trochę z bliska i porobimy parę zdjęć, żebyście zobaczyli, jak on wygląda.
W tym filmiku.
Ale nam bardzo, bardzo, bardzo się podoba. Jest naprawdę piękny, prześliczny jest.
Patrzcie. I tutaj jest napisane Tarix 4.
Mhm. No Traxxas, to jest skrót od Traxxas. Dobra, to pożegnajmy się, Kacper.
Pa.
To do zobaczenia, cześć.
Young, but I'm all in. We're still a little bit dumb, but I'm all in. And I don't know any roads that lead us back home. And I don't know any roads that lead us back home. Our lips, they tasted like those cigarettes, staring at the moon. We go to bed in my arms, we're safe and sound, without a threat. And I can't wait to see what happens next. How far can we get if we sail a little bit high, a little bit low? How far can we get if we sail a little bit high, a little bit low?